Cześć, dzień dobry. Dzisiaj taki trochę nietypowy odcinek, yy, w nietypowej scenerii właściwie, bo yy, nie jestem dzisiaj w terenie, ale jestem w domu, mam nadzieję, że jakiś duży pogłos nie jest, bo akurat nie jestem yy, wyjątkowo w swoim yy, pokoju, gdzie <clears throat> można powiedzieć, że mam takie małe studio nagraniowe. E, tak, e, trochę mnie nie było też, yy, bo trochę się, się podziało, ale tam gdzieś jakieś informacje były na, na moim drugim kanale. I teraz niektórzy, hmm? Ten gość od pikającego mopa ma drugi kanał. No mam. Yy, tylko że to jest totalnie inna tematyka, <laughs> bo yy, kanał z grami po prostu komputerowymi i, i sobie pogrywam. Gdzieś tam, jak nie zapomnę, to linka w opisie wrzucę. Yy, tam w sumie też był taki filmik wyjaśniający też, co się podziało. No, w skrócie sprawy rodzinne, niekoniecznie te fajne. Ale to nie o tym. Nie o tym dzisiaj, posłuchajcie. Yy, okazuje się, że nie, nie zawsze trzeba wychodzić z domu, żeby skarby fajne znaleźć. Bo yy, nieraz się zdarzało, że, że, że gdzieś tam jak po, po, po jakimś łażeniu gdzieś tam w terenach, yy, mama mi mówiła, że ona też ma fajne skarby w domu, nie? No i tak ostatnio przypadkiem trafiłem na te skarby, no bo no, mówiła, że ma jakieś tam monety stare, takie rzeczy, nie? Więc myślę, no co może mieć, jakieś P R L-e, czy coś tego typu pewnie, nie? No i wygrzebałem takie coś. Taki skarb. Ale to nie chodzi o samą tą portmonetkę, która już sama w sobie faktycznie jest zabytkowa, ale tą zawartość. <laughs> Już wam, już wam pokazuję, co, co tu w środku jest. Jak, jak zobaczyłem, to yy, sam zaliczyłem trochę opad szczęki, nie? Taka zawartość. O, chwila, bo mi gdzieś tam jeden uciekł. Dobra, znaleziony. <laughs> Taki skarb, słuchajcie. I to jest nie wszystko, bo tutaj jeszcze były w tym jakieś e, złote okulary, na przykład. Jakieś praktycznie strzępki złotych okularów. Mm, to była chyba jakaś obrączka złota. Nie wiem, czy to mi wyostrzy. Takie coś.
Zegarek. Wprawdzie, no tylko, tylko sama koperta z zegarka, ale e, też prawdopodobnie złota. Z tego co pamiętam, to tutaj już yy, dobrych parę lat temu jubiler to po prostu odciął. Miał to wziąć do badania, czy to jest złoto, czy nie, i na tym to się zakończyło. No i też taka stuwa, no. <laughs> Też taka stuwa, ale ale to, jakie tutaj są te monety, to jest po prostu to jest po prostu coś pięknego. I nie bez powodu tu leży telefon, ale to za chwilę wam pokażę. Yy, bo mamy tutaj też choćby takie, no chodź tutaj. Monety, które no już zdarzało mi się znajdować, czyli na przykład, czyli na przykład się nie wyostrzy. Yy, pięć groszy P R L-owskie, czterdziesty dziewiąty rok. No i dlatego ono jest w takim kolorze, bo to jest bodajże miedziane. Potem były chyba już amelininowe. Yy, takie pieniądze, ciekawe, czy ktoś takie pieniądze pamięta, stówę. Były chyba na to większych nominałach, nawet z tego co pamiętam. To już jest w sumie, w sumie współczesne, ale to było jeszcze przed denominacją. Także takie stówy były chyba też dziesięć tysięcy, coś takiego, nie? E, to jest w ogóle już, już potęga, nie? Pół dolara. No w ogóle tutaj amerykańskich monet jest sporo. Nie brakuje ich tutaj, ale to już jest yy, no kawał, kawał monety, naprawdę spora. Już moneciocha konkretna, nie? To jest no, grube bydle. Moment, tu jeszcze przyniosę sobie wagę, to wam pokażę mniej więcej, ile niektóre z tych dużych monet potrafią ważyć, nie? Jest waga, mam nadzieję, że widzicie, ile to coś tam się pokazuje na tym liczniku. Chyba powinno być widać. No i weźmy taką półdolarówę, wpakujmy na tą wagę. dwanaście i cztery dziesiąte. To jest naprawdę spore bydle. <laughs> To jest spore bydle, ale no też macie tutaj widać jakieś P R L-e, yy, dalej, ciąg dalszy, no o których sądziłem, że będą, nie? Takie rzeczy jak złotówka, tutaj yy, dwie dyszki P R L-owskie, to jest który rocznik? O, dziewięćdziesiąty. Ale właśnie, bo niby obie, bo i ta stuwa, i dwudziestka są dziewięćdziesiąty rok, ale stuwa już jest z koroną, nie? <laughs> No, ale są tu też inne rzeczy. No, niektóre wiadomo, nie, nie ciężko jest zidentyfikować. Wiadomo, jakiś tam jeden cencik, one cent. Tak jak mówiłem, amerykańskich monet tu jest sporo. No i rocznik też No, pokaż się roczniku. pięćdziesiąty trzeci. Takie jakieś monety. Zresztą tych jednocentowych tu widzę sporo jest. Ale słuchajcie, bo nie wszystkie monety jest tak łatwo zidentyfikować. I, i szczerze mówiąc, sam miałem z niektórymi problem. No i tutaj mm, z pomocą mi ostatnio zaczął przychodzić taki program jak Obiektyw, Google Lens. I to jest w ogóle, słuchajcie, bajer, nie? Bo przykładowo taka dyszka. Właściwie nawet szczerze nie mówiąc nie wiem, co to jest. Czekaj, co coś, coś tu jest. Aha, no to to akurat, to akurat po napisach teoretycznie da się zidentyfikować Czechoslowakian Republic. Ale bierzemy to pod Google Lensa. Klik. Coś mi tam wyłapało. I patrzcie, podobne obrazy. No i już mamy, że to jest dziesięć halerzy czeskie. Prawdopodobnie jakieś. No i nie trzeba szukać, kombinować. <laughs> Już moneta zidentyfikowana. Eee, weźmy tą monetę. Co to jest za moneta w ogóle? Też nie mam pojęcia, co to jest za moneta. Nie wiem, czy tu widać, mogłem sobie też jakieś światło do, dorzucić, no ale dobra. Ale bierzemy to pod lensy. Pyk. I co? Czyżby to było to? O nie, coś mi jakieś, coś mi jakieś arabskie znalazło. To nie to chyba. <laughs> E, Może dlatego, że światło nie ma. Spróbujemy dorzucić światło na przykład, żeby to o lepiej oświetliło te, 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 te szczegóły. No i same mi arabskie znajduje. No dobra, nie zawsze to się sprawdza, ale być może dlatego, że ona jest chociaż... Moment, się tu może... Nie, nie dobrze znajdowało. To mi dobrze znajdowało. Bo to są faktycznie jakieś takie... Słuchaj, spróbuję to z drugiej strony jeszcze. Tylko może światło. Dorzućmy mu światło. Hmm. No coś tu znajduję takich, takich rzeczy, które by się mogły nadać, ale no... <laughs> eee, przez kamerę też patrzę, więc też nie wszystko widzę, nie? Eee, ale na przykład e, z tą monetą e, też miałem problem. E, miałem problem, co to, co to za moneta jest w ogóle.
No bo nie spotkałem się z taką. No i tutaj akurat wiem, że z tą monetą Google Lens sobie poradziło um, idealnie. Widać, jedna korona austriacka. Zgadza się? No zgadza się. No, po co tu kombinować, szukać, jak, jak telefon tak może pomóc. Tu zresztą chyba kolejna taka korona jest. Też koronka. Eee, tutaj mam jakieś dziesięć centów. No mówiłem, że amerykańskich monet to tu będzie, będzie od groma. W ogóle mi teraz zmienił kolorystykę. No ale nic. <laughs> Eee, co to jest? Jedna dima. One dime. Dlaczego mi teraz te kolory zmienił? Halo, popraw mi te kolory. Poprawiaj mi tu balans bieli, szybko. Nie żółknij mi tak wszystko. Czy tutaj w ogóle jakiś rocznik tego jest? Chwila, tak patrzę poza kamerą. O, tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty tutaj w prawym dolnym rogu jest. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Także no kurczę, no, no, no naprawdę skarby idzie znaleźć w domu po prostu świetne. Kolejna fajna monetka. No ja sobie zrobię to, to sobie zrobię tak, że ja sobie tutaj przyświecę e, latarką z telefonu. No czemu nie mogę przyświecić latarką z telefonu? Pewnie dlatego, że Google Lens mi zabrało latarkę. O, dobra. Może teraz mi kolorystykę po prostu zmieni, nie? Bo to ktoś zrobił troszkę zbyt żółte. No, tutaj widać, że to jest coś, coś z orzełkami i nie chce mi wyostrzyć. Patrz, jak mnie nie lubi, no. Ale też nie wiedziałem właściwie, co to jest za moneta. I tutaj mi również z pomocą przyszło Google Lens, które no, no monetę rozpoznało no bardzo szybko, tylko jak się wyostrzy. Pyk. No dobra, świetnie, nie wyostrzyło mi, dlatego mi nie znalazło. Tak jak to się patrzy przez dwie kamery na raz, to tak jest, jest problem. Może teraz. Światło. <laughs> Jednak bez światła to, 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 to nie ma.
Pyk. I teraz znajdzie dobrze to, co mi znalazło na początku? No właśnie. dziesięć halerzy. Kurde, no. Rewelacja. Ale słuchajcie. Teraz taka wisienka na torcie. I w sumie moneta, którą... Które, dwie właściwie monety, które zauważyłem jako pierwsze. Czy coś muszę na ten temat tłumaczyć? Dwa złote międzywojnie. tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi rocznik. No to... To już zaliczyłem opad szczęki. To jak się nie mylę, to jest moneta srebrna. Także już takie, takie sreberko. cztery i dwie dziesiąte grama. Ale teraz, teraz, teraz to jest już ten, ten strzał ostateczny, nie? Patrzcie na to. dziesięć złotych międzywojnie. tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi rok. Wielkie srebrne bydle. Przecież ta moneta to jest olbrzymia, gruba. I z tego co wiem, to jest srebro próby siedemset pięćdziesiąt. Co gdzieś tam już w internetach wyczytałem. No i jakbym takie coś w terenie znalazł, to normalnie, nie wiem, pieluchy bym musiał od razu zmienić, bo bym się chyba posrał z radości, no. <laughs> To jest dopiero bydle. dwadzieścia dwa gramy srebra. No po prostu szok. <laughs> Po prostu szok, no. No mówię, jak to zobaczyłem, tak... Yy... Ech. No po prostu szczęka mi opadła, no. No już, już, już. Potem te inne monety to już nie miały dla mnie znaczenia, chociaż tutaj też jakaś taka widzę fajna jest, też gruba, ale to jest chyba już miedziak, co to w ogóle jest. Eee, coś pod światło będę widział? No to jakieś francuskie coś. Może no, pokażę to tak jak trzeba do kamery, że to jest Francuz. No. Także no, są skarby. <laughs> Także jak widzicie, warto w domu się rozejrzeć, czy przypadkiem nie macie jakichś fajnych skarbów, bo no jakby to takie, jak, jak, jak takie międzywojnia znajdziecie, taką dychę, to to jest przecież...
Nawet te, wiesz, te, te, te zegarki złote, wiecie, to takie to zdobienia też ładne, takie rzeczy, no szok. Szok, po prostu nie sądziłem, że masz takie skarby mam w domu. Także nie wiem, czy jest sens w ogóle wychodzić na poszukiwania jakiś teren, ja takie rzeczy się w domu znajduję. No, są piękne rzeczy. Piękne rzeczy, ale też i piękna pogoda jest. Zresztą nie wiem, czy to będzie widać, ale powinno być widać, jaka jest piękna pogoda. Ehm, to chyba z niej skorzystam. <laughs> Chyba z niej skorzystam i chyba zaraz wezmę, wezmę altera i, i pójdę coś chwilę gdzieś połazić, bo nie łaziłem też jakiś czas, to no. Także tak. To tyle w tym odcinku. W takim innym odcinku, dziwnym i śmiesznym. E, w innych warunkach. <laughs> Mówię, że mam nadzieję, że nie ma dużego echa, bo zazwyczaj mówię gdzie indziej trochę nagrywam takie rzeczy, ale ale no. <clears throat> Tak, to także też Wam życzę, e, abyście takie fajne skarby u siebie znaleźli. Że warto gdzieś przepatrzyć. Może macie jakieś takie stare pudełka, do których nikt nie zaglądał, albo jakieś szafki stare, albo coś. I pochwalcie się, co macie takich fajnych rzeczy. Napiszcie w komentarzu, coś fajnego znaleźli ze swoich domowych skarbów. No, a ja tymczasem się zawijam i idę faktycznie chyba jakieś śniadanie ogarnąć sobie zjeść i, i iść teren, bo to szkoda, żeby się taka pogoda zmarnowała. A cieplutko dzisiaj jest fajnie w końcu, bo tak to było parę dni takich niby słonecznych, ale zimno jak cholera. A dzisiaj fajnie cieplutko, także no, może się uda zebrać ekipę jeszcze i, i pójść coś popikać. Także za tydzień będziecie mieli może odcinek, może się uda, że akurat pójdziemy. No, to tyle. Koniec mojego pitolenia. Na razie, cześć, pik pik. Bajo.